It's not a game, it's a rage thing.
Cześć kochani, witam Was w nowym filmiku na moim kanale. W dzisiejszym materiale opowiemy sobie o tym, jak można przygotować się do nowego roku, jeśli chodzi o takie planowanie i podsumowanie poprzedniego roku. Zdaję sobie sprawę z tego, że okres noworoczny i nowy rok zmienia jedynie cyferkę w dacie i tak naprawdę realizację celów możemy rozpocząć w każdym możliwym momencie naszego życia, ale jednak spora część osób nadal uwielbia te postanowienia noworoczne, w tym ja, więc dzisiaj opowiemy sobie o tym, jak można podsumować poprzedni i jak zaplanować nadchodzący rok. A zanim przejdziemy dalej, przygotujcie sobie planer, zeszyt bądź kartkę, dzięki czemu będziecie mogli planować razem ze mną. Jeśli chodzi o planery, które mogę Wam polecić, to mam dwie opcje, papierową oraz cyfrową. Jeśli chodzi o wersję cyfrową, to ja korzystałam jak na razie jedynie z Miss Plannera w wersji na iPada. Tutaj odbija się lampa, ale wrzucę Wam screena mniej więcej jak to wygląda, bądź najlepiej podlinkuję Wam pod tym filmikiem. I akurat z tego planera korzystam w taki sposób, że zapisuję sobie tutaj swoje dyżury i jakieś najważniejsze daty, dlatego że zawsze mam przy sobie jakieś urządzenie cyfrowe. I jeśli zapomnę planera papierowego, to wtedy zawsze mogę zerknąć na telefonie i zobaczyć. I to jest wersja cyfrowa, z której korzystam jednak mniej niż z wersji papierowej, ponieważ ja jestem tym typem osoby, która uwielbia długopis i kartkę. I tak było zawsze. Jeśli chodzi o planowanie, to ja pamiętam nawet jak jeszcze byłam w gimnazjum, to uwielbiałam siadać w tego trzydziestego pierwszego grudnia z zeszytem, z długopisem i wypisywać sobie cele na najbliższy rok. Nie zawsze wypełniałam te wszystkie swoje postanowienia, ale uważam, że naprawdę warto poświęcić czas na jakąś refleksję i poświęcić czas na takie zwizualizowanie swojego życia, po to, żeby jednak mieć jakiś plan, dzięki czemu wiecie, jakie działania macie podejmować i w jakim kierunku dążyć. Wiadomo, że ten plan będzie modyfikowany, dlatego że takie jest życie, ale jednak macie wtedy już swoją jakąś wizję tego życia. Jeśli chodzi o planery papierowe, to jestem fanką planerów Make It Easy i dobrze o tym wiecie, widzieliście to w innych filmikach i już nawet parę osób mnie pytało, skąd są moje planery. I to jest mój planer z, na rok dwa tysiące dwudziesty. Przed tym miałam jeszcze planer w akademicki, ale z tego co się orientuję, to już chyba tych planerów akademickich nie ma. E, przynajmniej nie widziałam ich na stronie. I to jest e, planer w wersji dziennej, czyli każdy dzień mam osobno.
A w tym roku, yy, można powiedzieć, że przez pomyłkę, ale uznałam, że z takim też mogę pracować, może nawet będzie pracowało mi się lepiej, zobaczymy, dam Wam, dam Wam znać. Kupiłam sobie przepiękny kolor, planer również Make It Easy, oczywiście, no rok dwa tysiące dwudziesty drugi w wersji tygodniowej, czyli mam oczywiście rzut miesiąca i każdy tydzień osobno. Zobaczymy, może teraz nawet tak lepiej będzie mi się pracowało, ponieważ widząc tydzień wiem już, kiedy mam jaki dyżur i nie muszę wracać do poprzedniego rzutu. Więc zaczynamy i powiem Wam, że ten planer ułatwi nam naprawdę dzisiaj pracę, ponieważ większość pytań, które zadaję sobie co roku w ramach takiej refleksji, jest już tutaj umieszczona. Więc przechodzimy do planowania. Ja zawsze to noworoczne posiedzenie uwielbiam rozpocząć od refleksji dotyczącej roku, który właśnie kończymy. I zadaję sobie wtedy takie pytania, które możecie teraz zapisać na karteczce i od razu odpowiedzieć, bądź zapisać i odpowiedzieć dopiero po tym, jak ten filmik się już skończy. Pierwszym takim pytaniem będzie, jakie cele udało mi się osiągnąć. I dla mnie to jest ogromne ułatwienie, ponieważ ja co roku zapisuję sobie postanowienia na dany rok i na przykład teraz mogę otworzyć planer z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i zaznaczyć zakreślaczem postanowienia, które udało mi się osiągnąć. I tak też zrobiłam. Oczywiście nie udało mi się osiągnąć wszystkiego, ale wydaje mi się, że te najważniejsze cele zostały mimo wszystko osiągnięte. I wtedy Wy na karteczce możecie sobie zapisać, jakie cele udało Wam się osiągnąć. A jeśli macie planer z Make It Easy, od razu mówię, że to nie jest żadna współpraca, ja po prostu uwielbiam te planery i zawsze będę wspierać tę firmę. Tutaj mamy akurat rubryczkę Moje sukcesy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I tutaj możecie wszystkie te Wasze największe osiągnięcia wypisać, co jest na pewno takim kopem motywacji, który przyda Wam się zaraz w następnych pytaniach. Następnie zadaję sobie pytanie dotyczące tego, czego nie udało mi się osiągnąć, ale dzielę tutaj te nieudane postanowienia na dwie grupy. Na postanowienia, których nie osiągnęłam, ale nie są już dla mnie ważne, może były rok temu, ale teraz jestem już inną osobą i nie mają dla mnie żadnej wartości, przykładowo, więc te postanowienia będą dla mnie po prostu mniej ważne, a drugą grupą będą postanowienia, których nie udało mi się osiągnąć, ale nadal są dla mnie ważne, czyli nadal chciałabym je osiągnąć i wtedy zapisuję sobie obok nich, dlaczego mi się nie udało ich osiągnąć, czy były to złe nawyki, czy poświęciłam więcej energii na osiągnięcie jakiegoś innego postanowienia. Poświęcam chwilę, żeby przeanalizować, dlaczego wyszło tak, a nie inaczej. Następne pytanie, trzecie, dotyczy tego, na co poświęciłam zbyt dużą ilość czasu, co nie przyniosło mi, można powiedzieć, jakichś wymiernych efektów, korzyści, nad czym tak naprawdę marnowałam swój czas. I tutaj mogą być jakieś social media, nieciekawe relacje. No ciężko mi powiedzieć, to musicie Zastanowić się nad tym, jak to wyglądało u Was. U mnie w tym roku mam wrażenie, że najwięcej czasu zmarnowałam na jakieś, o mój kotek kichnął, zamartwianie się i wymyślanie jakichś negatywnych scenariuszy. I to na pewno chciałabym chociaż trochę wyeliminować w nadchodzącym roku. Następnym punktem, i niestety tego nie ma w planerze, a szkoda, bo wydaje mi się, że to byłoby coś naprawdę pozytywnego i przydatnego dla każdego z nas, jest koło życia i to możecie sobie wydrukować, wejść powiedzmy na grafikę Google'a. Ja pierwszy raz takie koło życia wypełniłam chyba dopiero czytając książkę Karoliny Cwaliny. Jeśli się nie mylę, to był tytuł Wszystko zaczyna się w głowie, ale nie chcę Was kłamać, to jest nieważne. I tutaj takie koło życia dzieli się na różne kategorie, czyli na przykład zdrowie i kondycja, rodzina, duchowość i emocje, finanse, życie zawodowe, relaks i rozrywka, rozwój osobisty, przyjaciele i znajomi. I ma jakby poziomy od jednego do dziesięciu, gdzie jeden oznacza takie niezadowolenie bardzo z tej sfery w życiu, a dziesięć oznacza, że jesteście na maksa zadowoleni z tej sfery życia i po prostu jest najlepiej, jak tylko może być. I o co chodzi w tym kole życia? I koło życia polega na tym, że jeśli ja, jeśli chodzi o moje zdrowie i kondycję, aktualnie powiedzmy, że tak w skali od jednego do dziesięciu, przez to, że często niezdrowo jem i ostatnio nie chce mi się chodzić na siłownię, zaznaczę, że jestem zadowolona na pięć punktów, ponieważ jeszcze nie jest ze mną tak źle. Czyli mo- moje koło życia w tej sferze wygląda mniej więcej tak. Czyli jak widzicie, mam jeszcze sporo do osiągnięcia do tej mojej dziesiątki, powiedzmy, ale y, ustalam sobie, że w tym roku chciałabym, żeby to moje zadowolenie z tej sfery koła życia doszło do poziomu powiedzmy osiem punktów. I daję sobie tutaj kropeczkę i zobaczymy, czy uda mi się do tego dojść pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. I tak możecie przejść przez każdą sferę życia. Dzięki temu, jak już to wszystko wypełnicie, będziecie w stanie zauważyć, jak to wszystko rozkłada się w tych waszych sferach w życiu, czyli co znajduje się na wysokim poziomie, a nad czym musicie jeszcze popracować. I to raczej jest wszystko, jeśli chodzi o moje takie podsumowanie, ale tutaj jeszcze Wam pokażę, co w tym planerze jest nowego, z czego na pewno skorzystam, bo jeśli już mam takie miejsce na to, to na pewno to wypełnię. Jest również punkt, co wymagało poprawy, co nie poszło po mojej myśli, czyli to są te cele, których na przykład nie osiągnęliśmy, a chcieliśmy, albo nie osiągnęliśmy, ponieważ już nie były dla nas ważne. Wydarzenie, które najmilej wspominam, też coś bardzo fajnego. Osoba, która była największą inspiracją do działania, osoby, które były najlepszymi towarzyszami. Warto, wiecie, zapewnić im miejsce w naszym planerze. Czego nauczył mnie rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i tutaj chyba dla sporej części z nas będzie przebywania z samym sobą, czego należy unikać w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i tutaj mogą być te czynności, o których mówiłam, te, na które zmarnowaliśmy sporą ilość czasu.
e, czego nie chcę zmieniać, czyli co było naprawdę super, jakie nawyki sobie wykształciliśmy i nadal chcemy je podtrzymywać. I tutaj mapa celów na rok dwa tysiące dwudziesty drugi podzielone na rodzina, finanse, kariera, relacje, zdrowie, rozwój osobisty. I jeśli chodzi o cele, to dla każdego będzie to sprawa indywidualna. I tutaj polecam Wam, żeby nie zapisywać postanowień, które no, są po prostu nierealne do osiągnięcia. A może nie aż tak, bo wszystko jest możliwe. Chodzi mi o to, żeby stawiać poprzeczkę wysoko, ale nadal jednak potrafić opisać drogę do tego celu. Ponieważ jeśli zapiszemy sobie, żeby odłożyć dziesięć tysięcy, to jeszcze potrafimy to jakoś przekalkulować, y, obliczyć, ile trzeba byłoby odkładać miesięcznie, ile godzin trzeba przepracować, gdzie ograniczyć wydatki i tak dalej. Bo jeśli zapiszemy sobie powiedzmy nagle, żeby odłożyć milion, a zarabiamy trzy tysiące miesięcznie, no to już wtedy może być z tym problem, chyba że naprawdę podniesiemy swoje zarobki. Ja zazwyczaj robię tak, że oprócz tego, że zapiszę sobie te wszystkie moje postanowienia na dany rok, powiedzmy na takiej, nie wiem, mojej mapie celów na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, to oprócz tego do każdego z tych postanowień zapisuję sobie, wypisuję sobie całą drogę, jak do tego dojdę. I też bardzo dobrym przykładem będzie postanowienie, które znajduje się na sporej ilości tych postanowień noworocznych, czyli to nasze ukochane zrzucenie kilogramów. I to będzie też idealny przykład tego, że niektóre postanowienia są mało konkretne, bo co to oznacza schudnąć? Zapiszmy sobie dokładnie, ile kilogramów chcemy stracić, do jakich wymiarów, jeśli chodzi o centymetry, chcemy dojść. To po pierwsze, a po drugie, to postanowienie również można rozbić, a nawet trzeba, na mniejsze kroki, bo nie schudniemy, jeśli nie zmienimy niczego w swoim życiu. Żeby schudnąć, musimy zacząć zdrowo się odżywiać, pilnować kalorii, zadbać o aktywność fizyczną, czyli jest naprawdę sporo kroków, które musimy jednak podjąć, żeby wypełnić to nasze postanowienie. I tak naprawdę to wszystko, jeśli chodzi o moje noworoczne planowanie. Po prostu pamiętajcie o refleksji nad tym, jak przebiegł poprzedni rok, ponieważ to jest bardzo ważne, żeby wyciągać wnioski, lekcje, dzięki czemu w ten nowy rok wchodzicie mądrzejsi, lepiej przygotowani. Jeśli macie jakieś pytania, możecie do mnie napisać na Instagramie, na Facebooku bądź po prostu w komentarzu pod tym filmikiem. Zapraszam Was serdecznie do komentowania i polubienia tego filmiku oraz do subskrypcji mojego kanału, dzięki czemu pomożecie mi osiągnąć moje noworoczne postanowienia. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku.
It's not a game, it's a rage thing.